Dzień dobry, witam Was ponownie w tej części drugiej na temat kuracji metabolicznej. Dzisiaj powiem Wam w tym samym krótkim filmiku, w jaki sposób można zdobyć wagę genetyczną i co to tak naprawdę jest kuracja metaboliczna. Otóż tutaj napisałem takie koło 21 dni. 21 dni, które mogą zmienić ten cały cyklus Twojej przemiany metabolicznej. Dlaczego akurat ta kuracja? Dlaczego akurat ta metoda? Wiadomo, że jest wiele różnych metod odchudzania. Wiadomo, że też można stosować różnego rodzaju głodówkę, ale nie o to chodzi, żeby się zagłodować. Chodzi o to, aby również schudnąć, nie tylko również z naszej tutaj naszych mięśni, czy z naszej również wagi ciała, jeżeli chodzi o wodę, tak, o minerały, ale chodzi o to, aby te nasze minerały, nasze składniki odżywcze były zachowane w jak najlepszej jakości, abyśmy tracili również z naszego tłuszczu. Kuracja metaboliczna jest to proces takiego koła, który trwa od jakichś tam już jakichś lat. Oczywiście on już jest stosowany i tutaj, jeżeli chodzi o tą kurację, powiem Wam, jak długo, dlaczego warto to robić. Jeżeli chodzi o start, przede wszystkim na początku chcemy mieć nasz cel, czyli musimy sobie uświadomić, że chcemy mieć cel, czyli chcemy mieć swoją wymarzoną wagę. Wagę, którą jest zaprogramowana. Jak ja wcześniej w filmiku mówiłem, każdy organizm również ma swoją wagę genetyczną i tą wagę genetyczną możemy również odzyskać poprzez właśnie oczyszczanie, poprzez odkwaszanie i poprzez dożywianie. Jeżeli zaczniemy od naszego celu i będziemy tutaj redukować nasze kalorie, czyli chodzi tutaj o to, aby nasze kalorie były zredukowane, bo waga polega na tym, aby zredukować kalorie, a więc je spalać. Możemy to robić na przykład przez przykład sportu, ale tak naprawdę jeżeli nie odżywimy tego od wewnątrz, to naprawdę nie będzie miało to wielkich efektów, bo tutaj w tej kuracji metabolicznej jest to, że mamy dodatkowo energię i witalność. Następnym jest również to, że tutaj w tej kuracji metabolicznej nie ma coś takiego czegoś jak spalanie po prostu z wody, czy ewentualnie z mięśni. Dlatego bardzo ważne jest, aby to właściwie zastosować, abyśmy właśnie uaktywnili tę naszą tkankę tłuszczową i ta tkanka tłuszczowa będzie wtedy spalana w energię. Czyli ten cały nasz organizm, nasze ciało będzie ciągle w tej samej energii, tylko nie będzie brało jej z pokarmu, tylko będzie brało jej z rezerw. Następną jest również nasza witalność. Zadajemy sobie pytanie, czy ja w ogóle dam radę? Oczywiście tak. Tutaj w tej kuracji jest taka możliwość, że dostarczone są różnego rodzaju minerały, mikroelementy i pierwiastki śladowe, które w tym pakiecie są zawarte, żeby odżywić Twoje komórki tak, aby były witalne. Naprawdę Znam to na swoim przykładzie i wiem, że jeszcze więcej siły miałem. Jedząc mniej, ma się jeszcze więcej siły i witalności. Następne są cele. Jakie chcemy cel, żebyśmy osiągnęli? Wiadomo, że cel, żeby osiągnąć, schudnąć i pozbyć się tych tłuszczy wewnętrznych, przede wszystkim, które blokują również w naszym odchudzaniu, bo najpierw oczyszczamy się od zewnątrz, tak jak mówiłem w tym pierwszym filmiku, najważniejsze jest, abyśmy my wtedy zaczęli od wewnątrz. Nie robili tego od zewnątrz poprzez sport, poprzez katowanie się, ale zaczęli po prostu oczyszczać nasze organy od wewnątrz. I osiągalny cel, jeżeli chodzi o kurację metaboliczną, to możemy nawet w ciągu tych 21 dni nawet pozbyć się 7 kg, a mężczyźni nawet mogą się pozbyć nawet 12 kg. Zależy to również od tego, jak za bardzo jesteśmy również zaniedbani, jeżeli chodzi o nasze tłuszcze wewnętrzne, jeżeli chodzi o nasze tutaj zanieczyszczenie i zaniedbanie, jeżeli chodzi o nasze również złe nawyki, które gdzieś tam były świadomie lub nieświadomie stosowane. No i potem tutaj jest żaden efekt jojo. Jeżeli będziemy robić to, to oczywiście ta cała kuracja trwa 21 dni, ale ona dzieli się na 4 etapy. Pierwszy etap, który jest bardzo ważny, żebyśmy wiedzieli, jest to etap ładowania. A jak on dokładnie wygląda, powiem Wam w następnym filmiku, jak stosować właśnie efekt ładowania tak, aby przejść te 21 dni kuracji właściwie. Oczywiście 6 miesięcy to jest okres dla tych osób, które mają zbyt dużą nadwagę, bo wiadomo, że są osoby, które mają 60 kilo nadwagi, 40, 30, wiadomo, że 21 dni na pewno nie zredukuje tej wagi. To jest dla tych osób, które mają lekką nadwagę, lub dla tych osób, które by chciały się oczyścić, chciałyby po prostu oczyścić swój organizm. Bo tutaj kuracja metaboliczna to nie chodzi też tylko o oczyszczanie, to chodzi o to, abyśmy uformowali nasze ciało, abyśmy zrobili detoks i abyśmy jeszcze przy okazji pozbyli się tych tłuszczy, które gdzieś tam po prostu wewnętrznie są odłożone. Co mamy w tym pakiecie? Jeżeli chodzi o tą całą kurację, to może być taka jedna porażka, można powiedzieć dwie porażki, które nie będą miały żadnych efektów. Jedną to są błędy, które możemy wykonać, czyli nie zacząć. Jeżeli nie zaczniemy od tego tutaj startu, to czyli ta kuracja nie ma też za bardzo sensu. I druga sprawa to jest za wcześnie skończyć. Jeżeli jest właściwie i nie zrobimy i gdzieś tutaj w tym miejscu, czy w tym miejscu przerwiemy, po prostu też nie będzie miało efektów. Ale jeżeli będziemy ją stosować, oczywiście jak najbardziej jest to efekt gwarantowany, bo nie jestem pierwszą osobą i nie ostatnią, którą tą kurację metaboliczną przeszedł. Następny, co dostajemy w tym wszystkim? Dostajemy przede wszystkim pakiet. Dostajemy cały pakiet, czyli produkty, które zawierają nie tylko ten, bo to jeszcze są różne produkty, czyli to są odpowiednie tłuszcze, które są potrzebne, odpowiednie również minerały, mikroelementy, tak żeby nasze ciało było dokładnie odżywione. Bo w tym całe tutaj jest również w tej kuracji metabolicznej jest taki plus, że tutaj chodzi o to, że ty jesteś dożywiony, ale również pozbywasz się również tych kilogramów i tych tłuszczy wewnętrznych. A w jaki sposób, to również opowiem Wam w następnych również i w następnych filmikach. Pakiet. Dostajesz pakiet, czyli minerały, witaminy i tłuszcze. Następnie co ta kuracja metaboliczna jeszcze spowoduje? Odpowoduje, że odkwaszanie Twoje właściwe pH. I że Twoje pH, jeżeli nie jesteśmy na to, jesteśmy zasadowi, jeżeli nasze pH będzie zakwaszone, nasz organizm będzie zakwaszony, też nie ma za bardzo, też nie ma takiego wielkiego efektu. My musimy mieć naprawdę obojętny i dlatego bardzo ważne jest, abyśmy właśnie odkwasili nasze ciało, bo jeżeli mamy zakwaszone nasze ciało, to również trzymają się i przeziębienia, i różnego rodzaju również odporność nam spada. Po prostu w komórki nawet rakowe się mnożą i tworzą, jeżeli ciało jest zakwaszone, nasz organizm. Czyli tutaj właściwe nasze pH. Następne jest poprawa skóry, włosów i paznokci. Wiele osób ma problem właśnie z paznokciami, z włosami, lub ze skórą. Kuracji metabolicznej poznasz już nawet po tych 21 dniach efekty, w jaki sposób będą one wyglądać. Dawka energii przy mniejszej dawce kalorycznej. To co powiedziałem, że masz energię, że dasz siłę, to wytrzymasz, bo energia się tak również stworzy, że będziesz miał witalność, będziesz miał wielką, wielką radość z tego, że nawet to przechodzisz. Później instrukcja i prowadzenie, czyli dostajemy taką instrukcję, czyli będziesz cały czas prowadzony kuracji metabolicznej, teraz jest tutaj po polsku, w jaki sposób ją przejść, czego unikać, jak należy spożywać, jak należy również stosować aktywator, który jest bardzo potrzebny w tej kuracji metabolicznej, żeby również uaktywnić nasze komórki tłuszczowe. Czyli ten cały program będziesz prowadzony, nie będziesz w tym sam, będziesz tutaj miała w tej kuracji metabolicznej. Następnym jest również nowy smak, nowe nawyki żywieniowe. Czyli reset naszej przysadki mózgowej, która podczas tej kuracji metabolicznej ma wielkie znaczenie. Jeżeli my ją po prostu odwapnimy, jeżeli nauczymy nowych smaków, wtedy poznasz po prostu również to, jak warto również się na nowo zresetować. Jeżeli masz jakieś problemy z trudności, czy na przykład masz pokusy na jakieś rzeczy, które nie są zbytnio zdrowe, w tym momencie właśnie ta kuracja Ci bardzo w tym pomoże. I następny jest również nowy smak, nowe nawyki żywieniowe, tak jak powiedziałem, i bez efektu jojo. Bez efektu jojo. Ja już jestem kilka miesięcy po kuracji metabolicznej, moja waga się non-stop trzyma. Jeżeli będziemy się trzymać tego i zrobimy to w właściwy sposób, na pewno przeżyjesz fajną, świetną przygodę. W następnym filmiku opowiem Ci w części trzeciej, w jaki sposób przejść również proces ładowania i jak bardzo wielkie znaczenie jest, co to dokładnie jest ładowanie, jak należy je zastosować. Jest to jeden Jedna z czterech części kuracji metabolicznej, bo ona się składa z czterech etapów i właśnie o tym pierwszym etapie tego ładowania powiem Wam w następnym filmiku. Do zobaczenia i dziękuję, że byliście. I życzę wszystkiego dobrego. Cześć!